Kim ty jesteś? Jestem głodny? A, no to jedzenie jest w mojej lodówce, możesz sobie zajrzeć, wziąć kurczaka i sobie pójść, dobra? Ja idę spać, nie przeszkadzaj mi. I dlaczego ty masz takie czerwone oczy? Ej, on dziwnie wygląda. A no ale w końcu jest zaraz Halloween, no to właśnie ludzie się przebierają. To fajny masz strój. Ej, właśnie Halloween też jest na moim sklepie fajnym. <laughs> No to dobra, to na razie, to papa. To nie jest strój? Co? To nie jest strój, ale jak to nie jest strój? Nie, no to jest fajny strój, masz fajne czerwone oczy. Chcecie ugryźć? Co? Nie, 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 żadnego ugryzienia, nie.
Pierwsza, czemu dawno nie było filmików? Gdzie ja trafiłem?
Nie wiem, choć się domyślam.
Hej, a super film! Uwielbiam cię oglądać, serduszko. Dlaczego nie byki odcinków przez 2-3 dni martwiłam się, że musiało się coś stać? Pierwsza.